Siemano, dzisiaj pokażę wam, jakie runy sobie złożyć na Camille. Zapraszam do oglądania. A więc tak, na Camille ja bym szedł w ucisk nieumarłego. Czemu? Fajnie to współgra z naszym Q i fajnie po prostu to nas leczy na linii, kiedy sobie podchodzimy i capniemy sobie z takiego ucisku nieumarłego przeciwnika. Do tego niech będzie grzmotnięcie tarczą, bo tarczę będziemy mieć na sobie często, a to nam doda- dodaje pancerza i odporność na magię. Kościana zbroja zawsze spoko, zapobiegamy połkowi na linii. Nie, nie, niezachwiany też spoko, jeszcze więcej pancerza, odporności na magię, bo chcemy być bardzo tanki na naszej tutaj Camille. Triumf spoko, jakieś leczenie i żwawość może być, nie, nie widzę tutaj po prostu lepszych opcji, a jest to spoko opcja, ponieważ mamy lepszy attack speed, a nasza tutaj Kamilka no w sumie w głównej mierze się opiera na atakach, a atak speeda nie będziemy chcieli budować. Poza tym prędkość ataku, siła, siła adaptacyjna, no i skalowanie zdrowia. I to tyle, jeśli chodzi o build na, y, boże, runki na Kamilce. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!